Grzegorz Stępień, Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Dzień dobry, dziś pierwszego września, dzieci wróciły do szkoły, a my wracamy z naszym programem po krótkiej wakacyjnej przerwie. Jest z nami Ireneusz Wiśniewski, przewodniczący Rady Miasta. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, ochłonął już pan po tej ostatniej morderczej trzynastogodzinnej sesji?
No, chłoną. Bardzo długo trzeba chłonąć rzeczywiście, żeby, żeby rzeczywiście odpocząć, bo jak pan redaktor zauważył, sesja trwała trzynaście godzin, ale była bardzo merytoryczna. Muszę powiedzieć, że bardzo dużo, bardzo wiele rzeczy można było na tej sesji ustalić.
No ale jednak trzynaście godzin, tak zrobiliśmy taki mały przegląd tego, jak obradują radni w innych miastach, nawet w tych miastach, które są większe od Kędzierzyna-Koźla, gdzie jest więcej radnych, a więc też teoretycznie więcej osób chcących zabrać głos i wyrazić swoją opinię. Sesje trwają krócej. Zdaje się, że w Opolu ostatnio pobili rekord siedem godzin, u nas trzynaście godzin i to nie był wcale incydent, bo to się notorycznie powtarza, że nawet obradujecie po kilkanaście godzin, kończąc w środku nocy albo nawet kolejnego dnia. Z czego wynika taka specyfika Rady Miasta w Kędzierzynie-Koźlu?
Tak jest. Na początku naszej kadencji, kiedy zostawałem przewodniczącym, jeden z redaktorów zapytał, czy będę chciał ograniczyć długość wypowiedzi. I wtedy zadeklarowałem, że tak naprawdę jestem zwolennikiem takiego demokratycznego rozważania tematów. I dalej tak jest. Natomiast no, w tej chwili wspólnie z radnymi no, powinniśmy się rzeczywiście może zastanowić. Bo powtarzam, wspólnie z radnymi. Obiecałem na kolejnej którejś z sesji jeszcze przed lockdownem, że zorganizujemy szkolenie. Szkolenie merytoryczne związane z, ze zmianą przepisów dotyczących działalności Rady Gmin, ale przy okazji będziemy właśnie o tym rozmawiać. No cóż, później lockdown, później zdalne sesje. Dzisiaj zastanawiam się nad tym, kiedy realnie możemy przystąpić do tego szkolenia i rzeczywiście chciałbym, żeby to był przełomowy moment, kiedy wspólnie, jeszcze raz powtarzam, z radnymi chcielibyśmy ustalić zasady, czy przyjmują, czy radni chcą rzeczywiście tego, może, może przenieść dyskusję merytoryczną do komisji, a sesji, na sesji podejmować decyzje, no to właśnie chcielibyśmy...
Może gdyby decyzja merytoryczna została na sesji tylko i wyłącznie, to te sesje trwałyby krócej. Tutaj zdaje się, jest bardzo dużo publicystyki ze strony radnych, bo wielu, wielu z, z naszych przedstawicieli w Radzie Miasta czuje taką potrzebę, aby wyrazić swoją opinię i podzielić się nią ze światem na temat różnych kwestii, a niektórzy radni wręcz przy każdym projekcie uchwały takie, takie mowy wygłaszają.
Tak, ale stanę w obronie oczywiście naszych radnych, te wypowiedzi zawsze są merytoryczne. Oczywiście, że czasami zdarzają się lekko wydłużone, może nazbyt wydłużone, natomiast są one merytoryczne i państwo radni to tego pilnują i my tego pilnujemy. Panie redaktorze, długość długością, natomiast, natomiast ja mam takie przekonanie i radni mają takie takie przekonanie, jestem tego pewien, że zostało powiedziane już wszystko. Co do formy możemy tutaj rzeczywiście dyskutować i o tym przed chwilą rozmawialiśmy i będę chciał z radnymi rozmawiać. Natomiast, natomiast nie mam do siebie żadnych zarzutów, jeżeli chodzi o to, że ogranicza się komukolwiek wolność wypowiedzi, bo to jest podstawą demokracji i myślę, że na tym polega wszystko. trzynaście godzin, być może za dużo, ale weźmy pod uwagę fakt, że była to sesja absolutoryjna.
I właśnie przejdźmy teraz do merytorycznej części tej sesji. Sesja, sesja absolutoryjna, jedna z dwóch najważniejszych w roku, poza sesją budżetową, kiedy budżet jest uchwalany. Pierwsza decyzja na tej sesji podjęta przez radnych to jest taka nowa procedura w miarę, czyli wotum zaufania dla prezydenta Kędzierzyna-Koźla. Na czym to polega?
Dwa lata temu ukazał się nowy, nowa doktryna, nowy przepis, który nakazuje radom gmin i powiatów również przeprowadzanie procedury wotum. To znaczy w połowie roku należy się pochylić nad, nad przygotowanym wcześniej raportem o stanie gminy, czy też tak, prezydent.
To przygotowuje prezydent miasta, czyli takie sprawozdanie ze swoich działań w ostatnim czasie.
Tak, co zrobił, chodzi o poprzedni rok, tak, co zrobił, co, czego dokonał, jakie są osiągnięcia miasta, czego nie udało się dokonać. Po debacie, po głębokiej debacie, która na naszym posiedzeniu odbyła się, jest podejmowana decyzja, czy włodarz miasta zasługuje, czy nie zasługuje na wotum zaufania. My, jak wiemy, podjęliśmy decyzję o tym, że pani prezydent otrzymała od radnych wotum zaufania na następny okres działania.
Mhm. Jak tutaj głosowanie się ułożyło? Ono było jednogłośnie, czy może rozłożyły się te głosy w jakiś taki sposób?
Większością radnych, trzynastu radnych było za udzieleniem wotum, część radnych wstrzymała się od głosu i część była przeciwna. To akurat y, tak układały się y, głosy.
Mhm. Druga z tych istotnych decyzji to absolutorium budżetowe. Tutaj już mamy konkretne rzeczy księgowe. Radni przeanalizowali dokładnie to, jak uchwała podjęta przez nich budżetowa na rok dwa tysiące dziewiętnasty została wykonana przez urząd. No i proszę powiedzieć, jak to poszło.
Tak, oczywiście na początku wystąpienie prezydent miasta zgodnie z procedurami, wystąpienie prezydent miasta, wystąpienie skarbnik miasta, potem odczytanie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej na temat wykonania budżetu, potem odczytanie uchwały Komisji Rewizyjnej, która obradowała i badała sprawność wykonania budżetu z tamtego roku, potem odczytanie Komisji Regionalnej, Regionalnej Komisji Obrachunkowej, Izby Obrachunkowej, przepraszam, na temat opinii tejże Komisji Rewizyjnej i od razu powiem, zarówno opinia Komisji Rewizyjnej, jak i opinia R I O o, o opinii Komisji Rewizyjnej, jak i opinia R I O o wykonaniu budżetu były pozytywne.
Mhm.
Zatem po długiej dyskusji, również na której, i tutaj e, trzeba zaznaczyć, że to była dosyć burzliwa dyskusja, na której padały i e, pewne argumenty, które były krytyczne wobec rządzących, ale również padały argumenty, które były pozytywne i, i, i dla, dla, dla pani prezydent.
Wasz, szef waszego klubu Adam Oczoś mówił dużo o zaufaniu.
O dużo o zaufaniu, bo oczywiście, ale to akurat słowo, to podsumowanie padło przy pierwszej części, czyli wotum zaufania.
Mhm.
Mówił o tym, że, że chodzi o współpracę z Radą Miasta, że to wotum zaufania dla naszej grupy jest rzeczywiście kwestią współpracy, kwestią zaufania, bo kompetencje Rady Miasta i Prezydium Miasta, Prezydenta Miasta jasno określa ustawa. Chodzi o to, żeby, żeby te kompetencje wzajemnie szanować i żeby się rozumieć, żeby konsultować z sobą. Tutaj ta wypowiedź pana, pana radnego Oczosia była takim jakby podsumowaniem, deklaracją, że nasz klub po wcześniejszych zresztą rozmowach dał zielone światło i wotum zaufania i, i zadeklarował to, że, że jesteśmy tutaj po stronie pani prezydent i będziemy dalej ją wspierać i, i
Czego wyrazem jest wynik głosowania nad absolutorium, czyli absolutorium dla prezydent Sabiny Nowosielskiej również zostało przez Radę Miasta udzielone.
tak, udzielone.
Mhm. To oczywiście były te najważniejsze sprawy do załatwienia podczas tej sesji. Natomiast nad czym jeszcze obradowaliście? Tak przeglądając z grubsza oczywiście tę relację, bo chyba nikt nie był w stanie jej śledzić w całości. Między innymi zwrócił moją uwagę punkt na temat utrzymania bezpłatnych parkingów w dalszym ciągu. One, przypomnijmy, zostały wprowadzone w związku z epidemią koronawirusa, aby ograniczyć mieszkańcom takiej okazji do, do dotykania różnych przycisków.
Tak, tak.
Urząd Miasta wnioskował o to, aby te opłaty zostały przywrócone. Rada Miasta powiedziała, że jeszcze nie teraz.
Tak, ponieważ no, pani prezydent zawnioskowała, przygotowała projekt uchwały, wniosła inicjatywę uchwałodawczą związaną z tym, żeby rzeczywiście zakończyć ten okres bezpłatnego parkowania na terenie miasta Kędzierzyna-Koźla. Fakt jest faktem, że w innych miastach właściwie zostało to już mocno ograniczone, jednak radni po długiej dyskusji uznali, że, że jeszcze jest za wcześnie. Mamy okres w tej chwili właściwie pierwszego września, jak już wcześniej padło, młodzież idzie do szkoły, dzieci idą do szkoły, zobaczmy, co się będzie działo dalej, a w końcu proszę zauważyć, że w momencie, kiedy uchwalaliśmy tą uchwałę, to znaczy ona na początku była decyzją prezydenta, potem Rada Miasta ją usankcjonowała. W momencie, kiedy uchwalaliśmy tą uchwałę, było około trzystu trzystu pięćdziesięciu zachorowań. Dzisiaj mamy siedemset, osiemset, nawet dziewięćset czasami. W związku z tym ta sytuacja jest o wiele, o wiele, o wiele gorsza. Zatem wydaje się jeszcze bezcelowe w tej chwili. Zobaczmy, radni zdecydowaną większością głosów poparło ten pomysł i odrzuciło tenże projekt uchwały. Ja również byłem w tym gronie, uważam, że jeszcze mamy na to czas.
W tematyce koronawirusowej inicjatywa uchwałodawcza radnego Marka Piaseckiego o zwolnieniu właścicieli lokali gastronomicznych z opłaty za alkohol, tak zwanej koncesji.
Tak, tak, tak zwane.
To również zostało poparte przez większość radnych i zostało przyjęte.
Tak. Pan Marek Piasecki Wniósł inicjatywę również uchwałodawczą, w której wyliczył, że przez sześćdziesiąt pięć dni lockdownu restauratorzy, tak, bo tutaj chodzi o restauratorów, o osoby, które sprzedają napoje alkoholowe, ale w miejscu, na miejscu, tak, czyli w restauracji, przez sześćdziesiąt pięć dni nie mogli uczestniczyć, tak, oczywiście, ponieważ prawo za, zabraniało, zamknęło te, te, te placówki.
Czyli te biznesy były zamknięte całkowicie. Mhm.
Radni uznali, że, że te opłaty, które wnieśli do, restauratorzy wnieśli do budżetu gminy, są po prostu no, nienależne. Zatem Zatem należy poprzeć uchwałę, którą mówiliśmy już, pan Piasecki przygotował, należy poprzeć uchwałę, która zwalnia restauratorów z tej opłaty przez sześćdziesiąt pięć, przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli
Czyli zapłacili wtedy, kiedy nie działali, ale, a teraz nie zapłacą wtedy, kiedy działają i to się wyrówna.
tak, i te opłaty zostaną im w jakiś sposób z, zwrócone. Także większość rady, tutaj zdecydowana większość, poparła ten pomysł, sądząc, że, sądząc, twierdząc, że tak naprawdę jest to uczciwe. I tak, taka jest, taka jest geneza tego postępowania. Proszę Państwa, mamy siedemdziesiąt, to jest, to jest koszt wyliczony siedemdziesięciu restauratorów, około siedemdziesięciu na trzydzieści kilka tysięcy złotych. Nie jest to, nie jest to kwota dla miasta, która byłaby kwotą decydującą, chociaż oczywiście każde, każda kwota jest istotna. A mamy nadzieję, że restauratorzy będą w jakiś sposób mogli funkcjonować i rozwijać swoją działalność, chociaż mówię, mamy bardzo trudne działania, a każdemu z nas zależy, żeby nasz, nasze miasto było, rozwijało się i żeby nasi mieszkańcy mieli po prostu gdzie pójść i gdzie spotkać się ze znajomymi.
No na pewno też taka podbudowa dla tych przedsiębiorców psychologiczna, że jednak radni o nich pomyśleli, to pewnie też, to pewnie też się liczy.
Oczywiście, proszę Państwa, no wszyscy jesteśmy mieszkańcami tego miasta, tak? Wszyscy y, korzystamy z dobrodziejstw tego miasta, w związku z tym y, nasze myślenie jest takie jak mieszkańców miasta i do tego zostaliśmy wybrani.
Mhm. Panie Przewodniczący, te ostatnie godziny sesji, wtedy, kiedy można byłoby się spodziewać, że emocje powoli będą schodzić, no ta dyskusja rozgorzała ponownie, ponieważ w zmianach do budżetu miasta tegorocznego pojawił się punkt dotyczący projektu budowy nowego bloku mieszkalnego. Tutaj jakby zarysujmy troszkę tą sytuację. Nowe bloki komunalne w Kędzierzynie-Koźlu powstały ostatni raz, zdaje się, kilkanaście lat temu. Tak naprawdę budownictwo w Kędzierzynie-Koźlu to miejskie, nowe nie istnieje. No teraz pojawiła się propozycja ze strony urzędu, aby taki projekt nowego budynku wprowadzić. Radni się nie zgodzili. Nie chcecie budować nowych domów w Kędzierzynie-Koźlu?
Nie, to nie jest tak. Zupełnie nie jest tak i tutaj chciałbym zdementować tą tezę, którą pan redaktor dosyć ryzykownie stawia.
To proszę powiedzieć, jak to było.
Tak, tutaj nie chodzi o to. Otóż, szanowni państwo, dostaliśmy, dostaliśmy projekt uchwały zmieniający, zmieniający uchwałę budżetową w roku dwa tysiące dwudziestym, w którym to, w którym to zobaczyliśmy kwotę sto tysięcy na dokumentację. Pierwszym pytaniem, które się pojawiło, było to, co to jest za dokumentacja, na jaki budynek jest ta dokumentacja, w jakim systemie będzie to budowane.
Nie było o tym mowy wcześniej nigdzie, radni nie byli informowani?
Jeżeli No właśnie nie, tak? No właśnie nie.
Mhm.
Na sesji zostaliśmy poinformowani i również rozmawialiśmy o tym na, na komisji. Natomiast radni uznali, że to nie jest, nie jest ta droga. Poza tym radni często sugerowali, czy też deklarowali, że nie jest nam potrzebne budownictwo socjalne. Oczywiście z zapewnień prezydium miasta, pani prezydent, panów prezydentów, no wiemy, że to nie będzie budownictwo socjalne, natomiast nie mamy tego do, do dokumentu.
Tutaj też podzielmy to, bo być może nasi widzowie nie do końca mają jakby obraz tego, jak to wygląda. Budownictwo, to, które realizuje gmina, dzieli się właśnie, mieszka- mieszkalnictwo, to podlegające pod gminę, dzieli się na socjalne i na komunalne.
Tak. Tak.
Lokatorzy mieszkań komunalnych to są ci ludzie, których no, nie stać na kupno nowego mieszkania. To było też mówione na sesji. Jednocześnie nie kwalifikują się, żeby dostać ten lokal pomocowy, społeczny, socjalny. I wtedy oni płacą czynsz, zamieszkują taki lokal, to taki budynek chcecie wybudować.
Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
Chcielibyśmy dla tych osób wybudować budynki i chcielibyśmy tutaj, odpowiadając na pana, to, to nie jest tak, że radni zablokowali tę inwestycję.
Mhm.
Chcielibyśmy wybudować budynki, które, które będą spełniały oczekiwania mieszkańców. Dla tych, którzy nie chcą, to znaczy nie mogą wziąć kredytu na nowe mieszkanie, ale również mają zbyt duży próg dochodowy, żeby otrzymać mieszkanie od, od gminy. I teraz, szanowni państwo, chcielibyśmy wrócić, bo radny Andrzej Kopeć złożył taką projekt, wniosek o to, abyśmy wrócili do sprawy i chcemy do niego wrócić w momencie, kiedy będą wszystkie, wszystkie wątpliwości wyjaśnione. Wątpliwości, które polegają na tym, jaki ma być to budynek, gdzie ma być zbudowany. Oczywiście część tych informacji została nam przekazana podczas sesji Rady Miasta, ale radni chcieliby...
To nawet padła lokalizacja przy Bałtyckiej, tak? Miasto wyznaczyło działkę.
No tak, ale w jakim systemie będzie, jak, jak będzie organizowany nabór, w jakim systemie, kto będzie finansował ten budynek, czy to będzie budynek finansowany tylko przez miasto, czy będzie... Oczywiście część informacji padły, natomiast radni uważają, i tutaj jest to uzasadnione, że powinna być dokumentacja do tego przygotowana i domagają się tego, tego działania i plan. Plan, Plan, który będzie powodował, plan, według którego będziemy mogli, będziemy mogli podjąć tą decyzję.
Co dalej z tą sprawą?
Chcielibyśmy informacji.
Ona trafi na jakieś gremium Rady Miasta i Urzędu Miasta wspólne poza sesją?
Wniosek, wniosek pana Kopcia oczywiście przeszedł zdecydowaną większością głosów. Mamy nadzieję, że pani prezydent ustosunkuje się pozytywnie do tego wniosku i chcielibyśmy wrócić do tej dyskusji, ponieważ wiemy, że mieszkańcom miasta jest potrzebny.
Nie padło nigdzie stwierdzenie, że to nie jest dobry pomysł w tej formie, o której my myślimy i chcielibyśmy wrócić do, do tej kwestii jak najszybciej, jak to, jak to jest tylko możliwe.
W tym obszarze budownictwa komunalnego rozmawialiście oczywiście o, o tych planach budowy nowych obiektów, natomiast nie tylko. Istotne zmiany pojawiły się też w uchwale dotyczącej zasad wynajmu mieszkań komunalnych dla mieszkańców.
Tak, została wprowadzona projekt uchwały, który wprowadza regulamin, nowy regula-, regulamin wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkalny zasobu M Z B K naszego. I w tym regulaminie, to jest bardzo obszerny dokument, jest zapis, który pozwala, oprócz wszystkiego, od re-, regulacji wszystkich zapisów dotychczasowego wynajmowania mieszkań komunalnych, socjalnych, wprowadza również zapis o tym, że mieszkańcy miasta Kędzierzyn-Koźle będą mogli ubiegać się o wynajem mieszkań powyżej osiemdziesięciu metrów z-, do remontu.
Mhm. Wcześniej takiej możliwości nie było.
Do remontu z możliwością, tak, z moż-, z możliwością wykupu po pięciu latach.
Mhm.
Bardzo istotna rzecz, będziemy przyglądali się funkcjonowaniu tej, tejże, te, tego dokumentu i na bieżąco go korygowali.
Mhm. Sprawy mieszkaniowe niezwykle istotne, na pewno będziemy te tematy monitorować i pilotować. Ja dziękuję panu bardzo za rozmowę. Naszym gościem był Ireneusz Wiśniewski, przewodniczący Rady Miasta.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.